Moim domu.
W kuchni.
Ja jestem pewien, że są podsłuchy, bo sprawdzałem to parę miesięcy temu urządzeniem do wykrywania podsłuchów i kamer. A teraz moja mama zgodziła się, żebym to nagrał na potrzeby śledztwa i do prokuratury albo do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Czy możesz powiedzieć coś?
No tu słyszałam. W kuchni takie pyk.
Co słyszałaś?
Później pyk.
A mówiłaś mi o tym?
Mówiłam ci.
I co mówiłaś?
No mówiłam, że ty tutaj coś pyka.
A czy mówiłaś, że to podsłuchy, czy nie?
Nie, no skąd A skąd przecież ja nie znam.
Nie mówiłaś mi, że to podsłuch? Dobra, i co jeszcze? I u ciebie też tak, tak?
Co?
Słyszałaś?
Tak było u mnie.
Okej.
Ale już nie.
Ale już nie ma.
Nie.
No, mi też się wydaje, że już nie ma.
Od dłuższego czasu.
Czy wyraża zgodę, żebym to przekazał do prokuratury albo do sądu?
To przestań.
Nie, no pytam się, czy wyraża zgodę, że jak sprawa trafi do sądu, to wyraża zgodę, żebym te wideo dał?
Żebym co?
Żeby te wideo pokazać w sądzie.
No możesz.
Dziękuję.